Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym trzydziestym drugim odcinku serii z gry Darkest Dungeon na moim kanale. Ja jestem Fjorvarr. I co dziś? Witajcie, moi drodzy, raz jeszcze w tej przerwie po, po tej przerwie świątecznej w zasadzie. Miło jest mi do was wrócić. Wybaczcie też brak informacji o tym, że nie będzie odcinków, ale no nie tak sobie wszystko zaplanowałem. Ale jak to zwykle bywa z planami, wszystkie moje plany szlag trafił. Tak czy siak, wracamy do Darkest Dungeon. Wracamy do osady. Ostatnio byliśmy na krótkiej wyprawie. Zdaje się, że finansowej. Zobaczymy, co przyniesie ten tydzień.
An eternity of futile struggle, or penance for my unspeakable transgressions.
Mam też wrażenie, że coraz większymi krokami zbliżamy się do streama z Darkest Dungeon, na którym będziemy bawić się na farmie. Ale o tym za chwilę. Na razie zobaczmy, cóż nas czeka w tym tygodniu. Na pewno czeka nas leczenie bohaterów. Zawroty głowy na mojej postaci. Szkorbut na trędowatym. Wścieklizna i syfilis. Idę wyleczyć syfilis. Mam nadzieję, że nie ściągnie mi wścieklizny. Chociaż znając moje szczęście, to tak właśnie się stanie. Zobaczcie, jestem też troszkę zachrypnięty, ale jestem świeżo po streamie. I wysiada mi gardło. Tak czy siak. Poczekam. Wstrzymam się z tym trędowatym, z leczeniem go. Wstrzymam się też z leczeniem swojej postaci, bo nie wiem, na jaką wyprawę dziś wyruszamy. Zobaczmy. Na dziedzińcu do wyciągnięcia skarb z dzieciństwa dla kuszniczki. Na farmie nieruchomy hełm dla łowcy nagród. W ruinach czeka na nas nekromanta z kociołkiem demona dla okultysty. Ja przypadkiem kociołka demona już nie mam? Nie mam. Okej. Mamy też długą wyprawę i kapelusz kanonady dla muszkieterki. W zatoce załoga drani. Mantra postu. Nic szczególnego. Długa wyprawa po eteryczny krucyfiks. To jest fajne. Ale ja nie mam na ten moment środków, ani przyznam ręką na sercu czasu na długą wyprawę. Baba Jaga i mroczny tamburyn dla Arlekina. Krótka wyprawa i kielich cnoty dla kapłanki. Pośledzony miąższ i pogański talizman. I długa wyprawa po kolczasty kołnierz. Hmm.
Powiem szczerze, wyboru wielkiego nie mam. Idziemy albo na nekromantę po kociołek demona, albo na krótką wyprawę, ale raczej, raczej to drugie. Być może nawet z oddziałem zbudowanym tak, jak zbudowany jest teraz. Bo jest on zbudowany dobrze i zrobimy sobie jeszcze jedną wyprawę finansową, również krótką. Najpierw jednak przedmioty. Oczywiście głowa Baristana na front. Dodatkowo dorzuciłbym do tego może plus dwadzieścia pięć procent H P. Nie, myślę, że ptasi kryształ będzie dobry. Antykwariuszka, oczywiście pierścień skupienia i głowa Dismasa. Czyli zadajemy obrażenia. Jasny tamburyn i krytyczna kość dla Arlekina plus na naszą kapłankę. Kapłankę, oczywiście. Na naszą muszkieterkę, buty medyka i głowa Juni. A to sprawia, że możemy wysłać do lazaretu, no właśnie kogo, czy moją postać z zawrotami głowy, czy lepiej trendowatego ze szkorbutem. Powiedzmy, że wyślę jego. Dlaczego? Dlatego, że on ma niższy level. I mam wrażenie, że moja postać nawet z zawrotami głowy poradzi sobie lepiej w razie czego niż, niż ten trendowaty. Mogę też zająć się jakimś nawykiem. Chęcią pozbyłbym się plutomanii na swojej postaci. Tak myślę. Mógłbym też wysłać jakąś inną postać, tylko gdzie jest jakiś negatyw, paskudny, negatywny nawyk? Światłoczułość, strach przed ludźmi. Jest, musimy wyleczyć rozstrój, to na pewno. Tego nie chcemy, oczywiście, że tego nie chcemy. <clears throat> Zastanawiam się, czy chcę blokować żywotność. To jest tylko pięć procent szans, wydaje mi się, że raczej nie. Po prostu wyleczmy rozstrój. Tyle. Dobra, ruszajmy, moi drodzy, w takim razie, nie przedłużajmy. O, standardowo zabieramy ze sobą tak prowiantu plus cztery sztuki, bo knieja bywa zdradziecka. Tak, pochodni plus dwie sztuki. Dwa klucze plus jeden. Stak łopat, bo to knieja. Po raz kolejny. Dwa bandaże. Dwa razy lecznicze zioła. Dwa razy serum. Dwa razy woda święcona. Tutaj tak wszystkiego porówno. Wydaje mi się, że to powinno nam w zupełności, w zupełności wystarczyć. I oczywiście prowadzimy antykwariuszkę, żeby jak najwięcej z tej wyprawy wynieść.
Tak, myślę, że jesteśmy coraz bliżej streama z farmy. Farmy nie, nie chcę zbytnio nagrywać w odcinkach z tego względu, że jest to problematyczne później z dzieleniem. Wydaje mi się, że dużo lepszym rozwiązaniem będzie siąść na te, załóżmy tam trzy cztery godzinki i po prostu tą farmę ograć. A później wrzucę wam zapis ze streama jako...
Corruption has soaked the soil, sapping all good life from these groves. Let us burn out this evil.
A później wrzucę wam ewentualnie zapis streama jako kolejny odcinek. Dobra, ukończ sto procent bitew w salach. To nie jest sala, ale i tak tutaj idziemy. Zaczynamy od, no właśnie. Myślę, że możemy zużyć ten klucz. Pomniejszy antyk i złoto. Bandaż.
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
Dobry początek, nie mogę narzekać. Unik niestety. Ale jeszcze nic nie jest przesądzone.
Obliterated.
Przynajmniej jedno z nich zniknęło. Sporo stresu na początek, niestety. Unik, oczywiście, że tak. Dobra, powinniśmy mieć gościa z głowy. Podleczmy już naszą antykwariuszkę. Oni na szczęście nie mają mnie jak oznaczyć, więc nie będą zbyt groźni.
The slow death, unforeseen, unforgiving.
Po prostu wbijmy grzybką wymagane obrażenia i miejmy to z głowy.
Slowly, gently. This is how a life is taken.
I miejmy to z głowy. Leczymy stres, bo nie mamy jak zaatakować pierwszej linii.
Inspiration and improvement.
Leczmy.
A time to perform beyond one's limits.
Oczywiście ten jeden raz, mając zero szybkości, musiał być przed moim zbrojmistrzem z pięcioma szybkości. Oczywiście, że tak.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
Sporo dobroci. Nie mam nawet jak wziąć ze sobą portretów.
The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it.
Pójdę już do końca tego pomieszczenia, to będzie bardziej efektywne niż cofanie się i łapanie stresu. Pójdźmy po prostu dalej. Kolejny obiekt. Więcej złota i innych dobroci. Myślę, że ta ruinka nie jest tak duża, żebym musiał mieć ze sobą tyle prowiantu, więc wezmę wyjątkowo krew. Głód. osiemdziesiąt. Pięknie. Przed nami bitwa w sali. I przyciągnięta muszkieterka. Aha, przyciągnięta, odepchnięta. Widzę, że przeciwnicy świetnie się bawią. <laughs> Niesamowite. Zboostujmy nieco naszą drużynę i spróbujmy, spróbujmy sprawić, że nie będą w nas trafiać. Przynajmniej nie tak często. To jest ważne, bo tutaj może się nałożyć dużo niepotrzebnego stresu. Zasłona dymna. Jedna weszła, druga nie niestety. Mhm. Zacznijmy wbijać obrażenia. Unik bardzo ładnie.
Great is the weapon that cuts on its own. Continue the onslaught. Destroy them all.
Stres mamy z głowy. To dobra wiadomość.
Eradicated.
Nasz zbrojmistrz świetnie się bawi w tej walce. Ogłuszmy go.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Sporo dobroci. Strona z dziennika. Przesiąknięte krwią strony wyrwane z dziennika, pierwsza z sześciu. Te pogrążone w mroku jaskinie są tak przesycone wilgocią, że zaczyna mi to zdecydowanie przeszkadzać. Niemal złamałem kostkę, gdy poślizgnąłem się na tych pokrytych wszechobecnym śluzem skałach. Woda wiruje i pryska bez widocznego powodu, a cienie poza kręgiem światła rzucanym przez pochodnie wydają się rosnąć i kurczyć się, jakby były obarczone własną wolą. Obdarzone, przepraszam. Własną wolą. Mam jedną nadmiarową łopatę, którą wymienię na kołnierz cierpienia dla flagelanta. I ruszamy dalej. Leczenie stresu. Świetna sprawa. Przed nami pewnie jeszcze minimum jedna walka w sali.
Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home.
Więcej dobroci. Pułapka.
Mind that such missteps are the exception and not the rule.
Ale to głównie stres. Przebrzydłe pająki.
Another one falls. Executed with impunity.
Dobrze wyszło. A bonusowa celność naprawdę zrobiła robotę.
Another abomination cleansed from our lands.
O rany, rany, nie mam gdzie tego wziąć. Łyknijmy wodę święconą. Weźmy akty własności.
Jeszcze na końcu jest bitwa, więc pochodni niezbyt mogę się pozbyć. Czy jest przeszkoda w postaci łopaty? Koniecznej łopaty? Nie ma. W teorii mógłbym się łopat pozbyć i tak chyba będzie najlepiej. Pójdźmy dalej. Dawno nie walczyłem z pająkami, muszę przyznać.
Back to the pit.
Poszło sprawnie.
A brilliant confluence of skill and purpose.
Nie dajemy im się zbytnio ruszyć, bo pająki bywają uciążliwe.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Kolejny problem, bo nie mam gdzie upchnąć złota. Ojojoj. No weźmy, wyrzućmy ten ban... Nie, wyrzućmy serum. W porę to zrobiłem. trzydzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, czterdzieści. Spróbujmy po prostu wytankować truciznę. Więcej prowiantu. Okej, najedzmy się w takim razie. Zawsze warto wykorzystać nadmiarowe jedzenie, jeśli takowe jest, do wyleczenia się. Unik doskonale. Kolejny.
A death by inches.
Ogłuszamy okultystkę, żeby nie nakładała stresu. Wścieklizna. Zbyt szybko się ucieszyłem.
Press this advantage. Give them no quarter.
No i to jest tak naprawdę po walce. Podleczmy się jeszcze.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Mnóstwo złota. Rzadki antyk. Świetna sprawa. Pusty worek ze złotem. Więcej złota, więcej herbów, więcej wszystkiego.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
Przez moment kusiło mnie, żeby pozbyć się klucza.
Gnawing uncertainty, the birthplace of dread.
I świetnie, że tego nie zrobiłem. Unik, niestety. Zdejmujmy stres. Starajmy się go utrzymać na w miarę niskim poziomie, żeby później nie musieć leczyć tego w osadzie.
The blood quickens.
Postarajmy się też w miarę możliwości uniknąć trafienia. Głównie właśnie przez tego jegomościa nakładającego stres. Oczywiście musiał trafić mi w muszkieterkę. Nie mam zbytnio dojścia do ostatniej linii, to jest problem. jeden H P.
A singular strike.
No okej. Trafienia krytycznego nie odmówię. Zawsze darmowa redukcja stresu. Podniesione morale.
Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Zbieramy fanty.
The match is struck. A blazing star is born.
Ostatni klucz. Pięknie. Zabieramy oczywiście wszystko w miarę możliwości. Jeszcze sobie podjemy, żeby ten prowiant się nie zmarnował. I wracamy do osady.
Driving out corruption is an endless battle, but one that must be fought.
Zobaczcie, krótka wyprawa i piętnaście tysięcy, nieco ponad piętnaście tysięcy sztuk złota. Dwa popiersia. Łącznie trzy portrety. czternaście aktów własności, co mi się bardzo, bardzo przyda. I szesnaście herbów plus kilka błyskotek. Bardzo dobry run. Mamy pogromcę plugawych. Mamy bez wytchnienia i mamy duchowość. Okej, same pozytywne nawyki. Miła odmiana.
A fresh irritant to some, a sanguine memory to me.
Na szczęście udało mi się wyleczyć sam szkorbut na, na łowcy nagród, czyli wścieklizna została. Mamy dzięki temu zwiększone obrażenia. Szybka wizyta w wozie wróżbiarki, a tutaj księga intuicji i kamień osłabienia. Nic szczególnego. Zajrzyjmy do dyliżansu i mamy kolejnego zbrojmistrza. Nocny Marek. Biczownik i Jablutomania. W teorii mógłbym zrobić to, co staram się zrobić zawsze, czyli taki dedykowany oddział do walki w ciemnościach. Pytanie, czy ja chcę się tym parać. Mógłbym. Mógłbym w teorii na przykład tutaj zablokować żywotność. Jest to kuszące, jest to strasznie kuszące. Taktyk sknie i krzepa poczucie winy, czyli jego byśmy zignorowali, ale ten zbrojmistrz, tylko czy ja mam go za kogo wziąć?
Ja mam go za kogo wziąć? Za drugą kuszniczkę, ale ma wrodzoną celność. Z drugiej strony ma ryzykanta i rozrzut. Rozrzut do wyleczenia to jest dobra kuszniczka. To jest bardzo dobra kuszniczka. Hiena cmentarna. To jest bardzo mocna łowczyni. Przepraszam, łamaczka tarcz. Wiecie co? Pozbędę się na razie tej hieny cmentarnej.
Those without the stomach for this place must move on.
Na sam dół dam sobie zbrojmistrza.
The raw strength of youth may be spent, but his eyes hold the secrets of a hundred campaigns.
Na sam dół też przeniosę sobie awanturniczkę i idę zablokować im nawyki. Począwszy od tego nocnego Marka i wyrzucenia Blutomanii. Troszkę mnie to będzie kosztowało, ale to będzie dobry zabieg, uważam. I tak też zróbmy. To też pozbyć się tej wścieklizny na muszkieterce na pewno. I w sumie myślę, że mogę wysłać swoją postać na leczenie zawrotów głowy. Dobrze, moi drodzy, z mojej strony na dziś to będzie tyle. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy byli ze mną na kolejnej wyprawie. Zapraszam na streamy. Powoli do nich wracam. Od poniedziałku do niedzieli, z wyłączeniem wtorku, najczęściej w godzinach popołudniowych od godziny piętnastej do dwudziestej. Bywają wyjątki. Twitch T V slash Fjorvarr. Zachęcam do dołączenia do mojego Discorda. Tam w miarę możliwości aktualny grafik z rozpiską streamów na cały bieżący tydzień. Zachęcam również do śledzenia pozostałych socjali, do których wszystkie niezbędne linki macie oczywiście w opisie. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Ja wam za całe wsparcie bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. I słyszę się z wami w kolejnym odcinku. Także dzięki za to, że byliście. Trzymajcie się ciepło. Na razie.